No, widziałeś, kurwa? Faktycznie, racja, dobra. GML kontra Dyzio. Jo. Więc jury zmienimy, nie będzie to samo, ale też zrobimy 5 osób. Ogrodnik raz, ty też dwa. Nie, ty już byłeś. On jeszcze nigdy nie był. Teodor 3. Trzecia osoba w finale w jury. Kasia 4 i twoja koleżanka 5. Chodźcie. Chodźcie. Chodź, jesteśmy w jury, ale fajnie. O Jezu. Będę mogła machnąć ręką. Chodź, będziesz na TVN-ie. Tak, tutaj, tutaj. Proszę bardzo.
Żeby Jędrzejowi się nie pojebało.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziękuję.
Dobra, na początek mam klasykę.
Yeah, 3, 4. Zaczyna Dyzio. A twój temat to?
Drewniany penis.
Twój temat to drewniany penis. Robimy jedno wejście na temat i 3 razy bez tematu. Yo!
Raz, raz. Dobra mordo, kiedy Dyzio się tu wkręca, to ty kutasie jesteś dziś jakiś z drewna. Jakiś z drewna mordo, kiedy mam te wejścia, to takich łaków jak on po prostu rozkręcam. Rozkręcam mordo, kiedy wchodzę tu z rapsem, rozkręcam wejście potem, rozkręcę cypher. Wiesz, jeszcze raz, to jest taka kmina, bo rozkręca cypher ten, który wygrywa, ten, który wygrywa. Jeszcze raz sprawdź co w rapie. Będę bohaterskim małolatem i mogę ci tu dziwko założyć kaganiec. Bohaterski małolat, kamienie na szaniec. Jeszcze raz, dobra mordo, sprawdzaj to kminy. Ja jestem kurwa klasyką jak Kamiński, klasyką jak Kamiński. Jadę tą kurwę i na nic się zdadzą tutaj twoje podwójne, podwójne mordo, to jest dobre, możesz nawet rzucać ile chcesz groszy.
Yeah! A temat dla GML-a to... Cygański wagon.
Okej. Słyszę, że słabo ciśniesz mendo. Miałby chuja, gdyby Palikot był Geppetto. No i widzisz tutaj, mam te wielokrotne rozkmin. Twoją przyszłość opisał Tadeusz Borowski. No i wiadomo, masz ziomal brak panczy, bo teraz to ty zjeżdżasz w wagonach do Auschwitz. No i wiadomo, daję dziś panczy brak człowiek, no bo ty byś mógł pojechać w cygańskim taborze. No i masz tutaj flow słaby, bo brzmisz na tych bitach jak jakiś Don Wasyl. No i wiadomo, że dają tutaj takie cipy zamilcz. Co, zwycięstwo chcesz sobie wycyganić? No i wiadomo, że tutaj bijam ziomuś na freestyle. GML zaczyna cypher, to już tradycja. No i mogę to pizgać w sumie. Co, już ci pokazałem twoje miejsce w bitwach dwójek.
Zmiana! 3 razy po 30 sekund.
Każde wejście zmieniamy beat.
Ja rozumiem.
Więc oceniamy też wszechstronność.
Twoje wersy wielokrotne, no to wchodzę z rapsem. Twoje wersy wielokrotne, on wersów wiele kradnie. Wiele kradnie, sprawdzaj chamie, wypierdolę cię z Polski teraz, cyganie. W bitwie dwójek, no to sprawdzaj kurwo, dziś ci nie pomoże. Żaden konstruktor nie pomoże, konstruktor. Nie pomoże konstruktor, wchodzę na kosach, tobie nie pomoże konstruktor, mi nie spierdoli kosa. Jeszcze raz sprawdzaj kota, bo ty się tu przyjebałeś nosa, nie wiem, nosa. Nosa możesz przyjebać i mordo, powiem ci tylko siema.
Okej. Ci nie spierdoli kosa, dobra koleś, to za to ja ci tu teraz kosę wpierdolę. No i tutaj cisnę w opór, bo kosa jest jeden prawdziwy w Białymstoku. No i wiadomo, że tutaj pozdrawiam moich ziomali, bo na takich bitach rozpierdalam takich drani. No mogę tu wymierzyć raz dla chamów, mam dla ciebie zgubną przyszłość, Nostradamus. No i wiadomo, że cisnę cię, jeżeli Dyzio to hip-hop, to hip-hop is dead. No i tutaj mordo mam skille, Dyzio is dead, bo go teraz zabiłem. No i wiadomo, że tutaj masz wers IQ. Na takich bitach to ja ci robię skręt karku, więc weź valium, wiesz łaczku?
Raz, raz, raz. Raz, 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 raz. Te twoje wielokrotne weź walium, a ty do domu mordeczko weź waliusz. Weź waliusz, cisnę cię ciotą, bo ci zaraz z centralnego spierdoli pociąg. Z centralnego spierdoli pociąg, sprawdzaj, wjeżdżam. Na centralnym dziś możesz zamieszkać. Dziś możesz zamieszkać, jesteś w dupie, bo możesz przyjebać sobie chelupę, możesz przyjebać tę chelupę. Cisnę tych drani tam na centralnym z kolegami jeszcze raz, dobra mordo, wchodzę tu w rapach albo zostać galerianką w złotych tarasach.
Okej. Po pierwsze typku, jakie weź valium? Ty jak jesteś w dupą w łóżku, słyszysz weź waliusz. No bo cisnę w pizdu, więc gotów. Bo ma namiot w spodniach częściej z tyłu niż z przodu. No i tutaj wiadomo, to punch mocny był. No mam na tych wolnych bardzo dobry styl. No wiadomo, że ja ciebie tutaj cisnę chamie. Inny beat jest Dyzio i się łamie. No bo dostaję na wolnych pierdol gość. Co tutaj się liczy, to jest wszechstronność. No i wiadomo, że to jest trochę w pizdu żałosne. Kto mu dał kurwa zimowe buty na wiosnę?
Przejście! Ostatnia!
Ostatni wejść.
Tak na koniec!
Weź walium, no to mordo ja cię rozwalę, a ty odpanięcuj się tylko weź wiagrę. Co do tematu, robię to w rapach, weź wiagrę albo drewnianego kutasa. Jeszcze raz. Drewnianego kutasa, mordo, słuchaj, i tak żadnej panny w życiu nie zaruchasz. Jeszcze raz, mordo, dobra rapie. Bo nie zaruchasz, możesz dostać chuja w japę, nie wiem, o co chodzi to. Jeszcze raz patrz, jak wjeżdżam, mordo, jedna laska, jak zaruchasz Annę Grodzką. Jeszcze raz sprawdzaj, cioto. Macie kurwa trójkąt z Grodzką i palikotem.
Okej. Kiedy wbijam na bitach, rozjebie tak wała. Grodzka w przeciwieństwie do ciebie ma jaja. No i daję tu skill combo, bo ruchasz tylko nosem, Pinokio. No bo mógłbyś przynajmniej policzyć pi, mordo. No a ty właśnie potem słyszysz pi wolno. No i wiadomo, mogę obstawić tu dziś, spierdoli po bitwie, nie postawi wody. No bo na wolnych to ja mam w sumie taki bajer. Nie postawi wody, bo to jest taki frajer. Nie postawi wody, na to lecę właśnie w punchach. A potem się zapyta, co, flaszka upadła? No mogę to w wersach nucić, jak się wygra, to flaszkę kurwa trzeba kupić.
Koniec!
Yeah!
Nie, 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 jeszcze raz, 3, 4, yeah! Było zajebiście, chuj, kurwa, jaram się jak... Ja to bym osobiście jedną dogrywkę dla zajawy, kurwa, ale oczywiście dla zajawy, bo ja mam swoje zdanie, ale mamy jury, które ocenia. I chyba zrobimy tak samo, że po prostu wskażecie ręką, żeby nie robić, kurwa, jakiegoś kolesiostwa, kto jest za kim. GML to jest prawa ręka, Dyzio to jest lewa ręka, na 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć to jest jury. 3, 4.
Tak jest!
Wygrywa Dyzio! Dyzio wygrywa dzisiaj hajs, Dyzio dzisiaj wygrywa ustawkę i Dyzio dzisiaj zostaje mistrzem. Włączaj beat! Hałas dla Dyzia, kurwa, bo to jest szkol! Dyzio, rozkręcaj cypher.